Słuchajcie, nie uwierzycie, bo ja sam nie wierzę. Zobaczcie, jaki film wysłał do mnie Janusz z Fire Factory. I przy okazji macie tutaj konkurs, gdzie możecie zgarnąć Titanium Phantom zupełnie za darmo. Oglądajcie do końca.
Siema Boguś. Tak mi się spodobało eventowanie z Tobą, że chciałem Cię dzisiaj zaprosić do kolejnej akcji. Ostatnio jak byłeś u nas w Komornikach, fajnie było, postrzelaliśmy, ale dzisiaj będzie dzień próby. Przygotowaliśmy tutaj Titanium Phantoma na zapalniku oraz do pojedynku, również na zapalniku, jedną z tych dwucalówek, każda dwadzieścia pięć strzałów. I robimy pojedynek obydwóch naraz w tym samym momencie. Żeby nie było nudy dla widzów, wymyśliliśmy mały konkurs. Dla pierwszej osoby, która spełni trzy warunki, czyli zasubskrybuje Fire Factory na YouTubie, zasubskrybuje Danger Hobby na YouTubie oraz odgadnie i wpisze w komentarzu, jaka to zamaskowana bateria, wysyłam od siebie Phantoma za darmo. Po mojej lewej stronie Titanium Phantom, po prawej stronie nie wiadomo co. Mam nadzieję, że ktoś zgadnie. Odsuwamy się pięćdziesiąt metrów i nagrywamy. Poszło.